O, jest. Tak to wygląda. Pięknie. W środku lasu. No i super, jest super. Powiem wam tak. No ale w sumie co ja mam wam powiedzieć? Tak zastanówcie się w sumie sami. Czy na przykład jak jest te P Z W nasze, to nie mogłoby być czegoś takiego jak stowarzyszenia? I zobaczcie, goście sobie założyli stowarzyszenie pod domem albo w okolicy, no niedaleko. Nie muszą nigdzie jechać. Mają wodę pod domem, są w niej ryby, co najważniejsze. Płacą podobno, tam Marcin, ile tam było?
Siedem stówek.
Siedem stówek płacą rocznie i mogą łowić do woli. Jest białoryb, jest drapieżnik, jak to co widzieliście, czyli okoń, sandaczyk jest i szczupak też jest, tak?
Jest.
No, coś jeszcze jest. A, i boleń jeszcze jest.
I boleń.
I boleń, jaśkleń.
Jaśkleń.
No i widzicie, wszystko, każdy gatunek mają. I ja bym chciał, żeby tak to w Polsce wyglądało, czyli mam na przykład u siebie pod domem glinianki i te, tymi gliniankami opiekuje się moje koło, moje stowarzyszenie i ja sobie tam jeżdżę. Nie muszę nigdzie dymać daleko w poszukiwaniu ryb, bo tak naprawdę ja się bym tym zajmował. Jeżeli by mi stowarzyszenie odpowiadało, bym łowił tylko i wyłącznie na jednym stowarzyszeniu, czyli na przykład na jednej wodzie, czy tam dwóch wodach. No nie mam pojęcia, jakby to wyglądało, ale na pewno da się to ogarnąć. I ja bym w zupełności poszedł w stu procentach właśnie w tę stronę, że właśnie taki system, że dane koło opiekuje się jedną wodą bądź dwoma, trzema, ale mniejszym stopniu niż taki jest duży okręg i ten okręg zarządza nie wiadomo jaką ilością wód, e, to znaczy dużą, o to mi chodzi. E, I oni nie mogą, nie są w stanie ich kontrolować, bo tutaj chłopaki sobie przychodzą, mają jedną. Ile macie wód?
Jedno.
Jedną, tylko to jest wasza woda. I ilu was jest?
trzydzieści dwa.
trzydziestu dwóch jest ich w stowarzyszeniu i się, możecie siebie kontrolować?
Możemy, no.
No i super, co to jest super? W ogóle, czyli ja sobie przychodzę nad wodę i elegancko mogę Marcina sprawdzić, czy ma zezwolenie. Czy w limitach się zgadza. No, więc to jest mega sprawa i tak w ogóle to powinno wyglądać, że a nie tak jak jest to dotychczas, czyli samowolka. Ten łowi ze zezwoleniem, ten ma w dupie P Z W i nie opłaca, ten opłaca tak jak ja i tak naprawdę nie wiem, czy gościu z boku opłacił. Ach, szkoda gadać i nawet już mi się obrzydło, ale co najważniejsze, rybki mi to wynagrodziły. Kolejny daily za nami, także trzymajcie się, dajcie znać w komentarzach, co na ten temat wy sądzicie. Co sądzicie na temat... O, widzieliście? Co wy na ten temat sądzicie? Czy waszym zdaniem na przykład takie Stowarzyszenia by przyszły nam z pomocą, no i te nasze wody by uratowały. Czy takie coś by się u nas sprawdziło? Bo przypominam, mental Polaka jest ciężkim mentalem. A dopóki mental się nie zmieni, to nie będzie w naszym wędkarstwie nic. Elo, do osiemnastej.
Brawo ja!
Tak szybko zrobiłeś, że nawet nie wyciągnąłem.
Nie zdążyło się.
Co, na co to? Taka rybka.
<laughs> Taka rybka.
Pum.
Pam.
No i jest sandaczyk. To już trzeci.
Trzeci.
Szkoda, że tego wszystkiego nie nagrywam. Ale no jest sandaczyk. Elegancko. Ale piękny okoń mi wziął. Kamerka mi padła, ale no piękny. Już taki, co pochodził na kijku. O! No taki trzydziestaczek, ale gruby jest. Gruby jest, naprawdę bardzo fajna ryba. Zaraz sobie zmierzymy go. A zobaczcie na co. Na tantkę. No dzisiaj tantka daje ryby i tak naprawdę to tylko tanta daje ryby. Także jak najbardziej polecam tantki z Ali Robali. Link znajdziecie w opisie.
No.
trzydzieści.
trzydzieści.
Zajebiście. Ty masz rybę za bok. Ale pięknie, stary. Zajebiście. Lubię ryby za bok. To są najlepsze ryby, jakie są. Patrz, ja też mam.
<laughs> A ty wiesz, że to nie jest za bo...
<laughs> Ale no wiesz, zobaczymy.
Dobra, wiem.
Wydaje mi się, że za bok masz. No pięknie. Pięknie. O, zobacz, ja miałem naprawdę, zobacz, patrz. Zobacz. Ja miałem teraz branie, widzowie. Ale hamulczyk.
Ja czasami idę tam trochę, wiesz?
Przecież masz daleko dużo jeszcze. No spokojnie, ty daj mu sobie, sobie wyszalić. Pięknie. A ty, może wezmę podbierak, co? Pewnie i tak się nie zmieści, ale Stefciu walnął super rybę. Ciekawy jestem, ciekawy jestem co.
Na który bok?
Ty, a może to ten boleń, co się przed chwilą ten...
No, bok na chodnika.
Liczysz na bolka? Stary, super. Dużo masz podkładu? To... Co?
No.
Dużo masz? Pletki?
sto dwadzieścia pięć metrów, tyle ile było ostatnio.
Wiesz co, ja nie wiem, czy nie będzie ci lepiej tamtą stroną iść.
No, a jak przykręcisz trochę, czy nie? W sensie nie wiem, nie znam tego, wiesz. Nie wiem, co tam jest.
To nie jest tak leciutko, jak się wydaje, wiesz?
Okej, okej, wiem, o co chodzi. Ale oddaję!
No ale oddaję.
Jezu. Niesamowita ryba. My, pół godziny jazdy będziesz miał, stary. Jeju. A widzisz?
Pa, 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 pa.
Oj, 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 oj. No dobra, do nas płynie chyba.
Żeby tam mi przez zakole nie wpierdoliła.
Dobra, idziemy. Podbiegnij tam może.
No chyba muszę użyć.
<laughs> Tylko nie dawaj luzu. <laughs> Zobaczcie, co tu się dzieje. Gościu biegnie po rybę. Ty, ale jaka cwana, od razu w ten. Od razu w chaszcze. Dawaj, dawaj tam. Od razu w chaszcze. Stefan, ty tamtędy idź.
Pierdoli się w te...
No.
Spadła.
Ja. Urwała.
Urwała, no.
Stary, co to było?
Nie wiem.
<laughs> Jo. Co ty myślisz, że co to było? Za bok coś chyba, co?
Przypon Jantex, polecam Marcinolak.
No ale dobra, przypomnę do ilu? Do trzech kilo?
No.
Chyba miało więcej niż trzy kilo. <laughs> Do ilu? Było do dwóch.
Do dwóch kilo.
No, no to kurczę, stary. To musiało, to mogło się tak skończyć. No i tak się skończyło, także
To musiało się tak skończyć.
przypon, przypon nie wytrzymał po prostu. No i co? No i nie zobaczyliśmy. Szkoda, że nie zobaczyliśmy, co to jest, bo naprawdę to była fajna ryba już. I, i to widać, widzieliście. Fajnie też, fajny bieg Marcina. Zapierdzielał jak na tych, na zawodach przełajowych w trzeciej klasie podstawówki. Mówi, kurde, leciał tym brzegiem nieźle. No ale widzicie, jest stowarzyszenie, nie ma P Z W, jest ryba. No i teraz pytanie, czy nie, nie jest to dobrze pójść w takim kierunku? Mm, no bo jak widzicie, sama nazwa filmu wam już podpowie, że chodzi głównie o stowarzyszenia. Kolejna rybka jakaś, o piękne branko. Sandaczyk znowu?
Sandacz.
Sandaczyk. Ale mi przydzwonił. Ale zażar.
O, zażar. Zobaczcie. Mały, ale jest. Elegancko. Hm. I na taką tantkę. Ale przygrzmocił zbój. No niesamowicie. No ale kolejna rybka. Pyk. Mamy to. Okoń. Pa chłopie, jaki okoń.
Piękny. Nie będzie tu brań. Po życiu oddaliśmy.
Co ja mogę z tym okoniem zrobić, żeby on przeżył? Tam go nie wrzucam, bo to on tam chyba nie przeżyje. W sensie kurczę, jak taki duży jest, to przeżyje tutaj.
Nie przeżyję.
Mordo. LOL!
No, tu ci nic nie weźmie, on gumę widzi.
Nie, no dobra, nie ma tu ryb już więcej. To były dwie jakieś stare przypadkowe ryby. Zobaczcie, plecionka. Prawie nówka sztuka. Balzer. Panowie. Firma Balzer to jest jakieś przegięcie. Bo to, co się dzieje, zobaczcie. Cieniutka plecionka, okej, ona jest cienka, ale ja naprawdę mało siły używam i ona pęka. Ona pęka. Nie no, widzowie. Widzowie, naprawdę, to, to jest dramat. Ta plecionka to jest dramat. Wiecie co, wiecie, co jest najgorsze? Najgorsze jest to, że już straciłem dzisiaj tutaj, straciłem cztery przynęty. Cztery przynęty i wcześniej też straciłem przynęty. Więc to jest masakra. Nie polecam tej plecionki. Ja wam wrzucę, tutaj się wam wyświetli po prostu, jaka to jest plecionka, bo ja nie pamiętam, jaką kupiłem, ale mam to zapisane, także wklejam wam linka, ale nie kupujcie, nie kupujcie, nie kupujcie, bo to jest bez sensu, będziecie się denerwować, będziecie klnąć. Plecionka firmy Balzer jest niedobra, po prostu niedobra. Słoneczko świeci, jest pięknie. Nam pozostało jeszcze z godzinka czasu. Myślę, że z godzinkę i lecimy, co? Oszamać. Trzeba coś zjeść. Kurczę, głodni jesteśmy bardzo już. Ale fajnie, fajnie. Woda stowarzyszenia. No i jednak ryby w takiej wodzie są. A co więcej, ja stwierdzam po dzisiejszym dniu, że tu są bardzo ładne ryby i może być ich nawet i więcej. Więcej po prostu niż na zbiornikach innych P Z W. Ze względu na to, że po prostu jestem tu pierwszy raz, nie znam w ogóle nic. Wiadomo, Marcin mi powiedział co i jak, ale no ale jednak jestem pierwszy raz, więc efektów jakichś nie oczekiwałem. A tu proszę, sandaczyki, okonki, jedna jakaś ryba widmo, która naprawdę, ale to naprawdę była potężna jakaś. A tymczasem jeszcze godzinka czasu, może coś się uda jeszcze złowić.